Witam w kolejnym odcinku zagrajmy w Team Sonic Racing.
Events are unfolding beautifully. The race is heating up, and I am getting everything I could have hoped for, and more. My plans always go off without a hitch.
Hmm, taki przerost ego. To w sumie bardzo Eggmanowa ta cecha, muszę to przyznać.
That's it, racers. Test your limits.
Wcześniej, kiedy zajmowałem się hazardem, oprócz części samochodu, dostałem parę bonusowych pudeł. Możemy sobie wybrać jedno z nich i robią em, różne rzeczy w zależności od tego, co jest na nich napisane. Zazwyczaj jest to coś związanego z wispami, na przykład jakiś wisp dłużej działa, albo jak dostaniemy, to mamy większą szansę, że dostaniemy trzy, a nie jeden. Tego typu rzeczy. Takie drobne usprawnienia, które mogą trochę ułatwić grę, ale w sumie mi, dla mnie nie wydają się aż takie szczególnie ważne.
That's it! I'm done racing for this old man. I want some answers, and I want them now! Tell us what's going on, Tanuki, or you're going down!
The angry Echidna is showing his true colors. Interesting.
Cool your jets, Knuckles. I just got the report from Espio about who Dodonpa really is.
Well, tell us!
Hmm. It says here Dodonpa is the president of Donpa Motors?
They're the biggest automobile corporation in the universe.
There's more. He's also the king of a planet called Donpa Kingdom. Huh. I did not see that coming.
I told you he was nice, and he's a king. Those are both good, right?
Now that I know who Dodonpa is, I can race with a clear mind.
<laughs> Naprawdę się tego nie spodziewałem. Naprawdę, przez cały czas jak grałem, to myślałem, że Dodonpa to jest klasyczny Eggman, który został wciągnięty do portalu na końcu trybu Encore w Sonic Mania Plus. Naprawdę, a tutaj się okazało, że on zupełnie nie jest powiązany z Eggmanem. W ogóle ta cała jego technologia to po prostu no, sobie jest. Nic Eggmanowatego nie ma, poza podobnymi cechami. No, z tą różnicą, że nie jest zły. Nadal ekscentryczny, nadal wąsaty, nadal w czymś przypominającym Eggmobil, ale jednak zupełnie niezwiązany z Eggmanem. Muszę to przyznać twórcom, <laughs> naprawdę nieźle mnie zmylili z tym, że tak naprawdę Dodonpa niczego nie kombinował. Tego się nie spodziewałem, bo zazwyczaj właśnie można było się spodziewać, że coś kombinuje. Coś innego niż standardowo można było się spodziewać. Czyli właśnie dlatego spodziewałem się klasycznego Eggmana, a tutaj niespodzianka, zupełnie nowa, niepowiązana postać.
Tylko to jego wprowadzenie zostawia wiele pytań, na które odpowiedzi w tej grze nie ma. Na przykład, jak wygląda ta cała jego planeta? Albo skąd Amy wiedziała, że to jest największe przedsiębiorstwo motoryzacyjne w całym wszechświecie? Czyli co, podróż kosmiczna w świecie Sonika jest dosyć typowa? Co to właściwie oznacza? Że jest tak naprawdę kosmitką? Z kosmosu? Że teoria, że tak naprawdę jest planeta ludzi oraz planeta tych różnorakich zwierząt jest prawdziwa? Mam nadzieję, że nie. Bo naprawdę wolałbym, żeby ten cały świat był takim jednym, całym, powiązanym ze sobą mechanizmem, a nie dwiema rozdzielnymi rzeczami, tak jak to często jest prezentowane na przykład w Sonic X albo w filmie z dwa tysiące dwudziestego roku, przynajmniej tak zapowiedzieli w dwa tysiące dwudziestym, można da się jeszcze to zmienić. Więc jeśli jesteście podróżnikami w czasie z przyszłości, jeśli przeniosą na kolejną datę, albo w ogóle anulują film, coś w tym rodzaju, to nie miejcie do mnie pretensji, bo ja takich informacji jeszcze nie mam. Obecnie wiem, że ma wyjść w dwa tysiące dwudziestym i tam Sonic jest z innego wymiaru. Czy z innej planety. Właśnie, było tam określenie świat, do tego teleportacja chyba tam będzie o wymiarach. Dobra, nie będę dalej gadał na ten temat, bo to <laughs> wideo dosyć szybko się zestarzeje. A wy się spodziewaliście, że kim tak naprawdę jest Dodonpa? Napiszcie w komentarzach. Zwłaszcza, że teraz już znacie odpowiedź na tą tajemnicę. Tylko jeszcze zostaje jeszcze jedna zagadka. Dlaczego on w ogóle organizuje te wyścigi? Dlaczego drużynowe? Dlaczego tak niebezpieczne? Na szczęście gra wkrótce odpowie na pytanie, po co Dodonpa w ogóle organizuje te wyścigi. I to bardzo wkrótce. Już po tym wyścigu to powie. No cóż, pomalutku, powolutku zbliżamy się już do końcówki gry. Jesteśmy już w szóstym rozdziale z siedmiu, więc to już jest przedostatni rozdział. Więc wątki będą się coraz bardziej rozplątywać. Wszystkie postacie zostały już wprowadzone, Zavok był ostatni. Niestety drużyna Eggmana nie jest grywalna w trybie fabularnym. Jedynie w swobodnych wyścigach, w trybie sieciowym, podczas trybu, nie pamiętam jak się nazywa, chyba turniejowy, gdzie po prostu przechodzi się poziomy po kolei, chyba puchary to się nazywało. No tam się po prostu przechodzi poziomy po kolei, bez fabuły. Tam jak najbardziej można grać Eggmanem, Zawokiem i Metal Soniciem. Natomiast w trybie fabularnym nie, nie można, nie da się. I w sumie to wielka szkoda. I chyba nie da się grać tą drużyną tylko i wyłącznie dlatego, żeby postacie mogły się nabijać z tego, jak Eggman fatalnie prowadzi. No moim zdaniem byłoby fajnie, jakby na przykład po przejściu gry się odblokowywało, że to już te zwycięstwa Eggmana nie byłyby kanoniczne, ale to byłby taki miły bonus, który można byłoby wykorzystać na przykład przy zdobywaniu większej ilości gwiazdek za misję, albo przy misjach pobocznych, dodatkowych.
Naprawdę chciałbym trochę więcej <laughs> pojeździć Eggmanem, Metal Soniciem i Zawokiem. Zwłaszcza Eggmanem, chociaż Zawokiem też trochę. Nie wiem, czemu mi nie ciągnie do Metal Sonica. Nie wiem, lubię tą postać, tylko wydaje mi się, że odkąd przestał mówić po Sonic Heroes, trochę stracił takiego swojego uroku. I Eggpawnami również nie można jeździć w ogóle w żadnym trybie. Są tylko i wyłącznie do dyspozycji komputera. Szkoda. To byłby dodatkowy zawodnik i dodatkowy zawodnik to jest nieco więcej urozmaicenia. <laughs> Co to mi właśnie wyszło? Ale krzywy skok. Ech. W Sonic Heroes Metal Sonic miał naprawdę fajną osobowość. Ten jego kompleks względem Sonica. Szkoda właściwie, że został właściwie pozbawiony całej osobowości i został sprowadzony do maszyny do zabijania na polecenie Eggmana. I w sumie nic poza tym, bez odzywania się, bez rywalizacji, pomimo że ciągle pojawia się jako boss, to jednak nie ma tutaj takiej pasji z jego strony, tak jaka była w Sonic Heroes. Te dążenie do tego, żeby stać się lepszym Soniciem. Prawdziwym Soniciem. A tak, to teraz jest tylko kolejnym niemym robotem, który po prostu, no, walczy i tyle.
It's good to know you're not on Eggman's side.
Sides? I am on no sides and on all sides. I only want perfection.
I feel better about Dodonpa, but I have a lot of questions. Okay, so you're the president of an automotive corporation, but why are you holding these races? And why did you invite us so secretively?
Very simple, little girl bat. We are creating the fastest, most powerful engine in the universe. I'm calling it the Ultimate Energy Engine. Very secret, very hush-hush.
Don't you have facilities and people to do these races?
If you want the best, you need help from the best. Hence, you and your friends.
How very sweet of you to say so. One more question. Since you're a king and everything, do you have a crown covered with jewels and a treasure vault filled with precious gems?
Of course. Why do you ask?
Oh, no reason, sugar.
When this is all over, I may have to pay the king a visit.
<laughs> Bardzo mi się tutaj podobała reakcja Rouge. Pomimo tego, że jest po stronie dobrych, walczących z Eggmanem, to nadal to jest <laughs> po prostu złodziejka. No i no. Chyba Dodonpa powinien zainwestować w lepszą ochronę albo ubezpieczenie. Przynajmniej dopóki już nie zapomnę o nim. To jest jak dla mnie najtrudniejsza misja w grze. Teraz widzicie, kiedy pierwszy raz próbowałem przechodzić tą grę. W ogóle te wszystkie wyścigi to jest mój pierwszy raz, kiedy przechodziłem grę. I teraz specjalnie dałem w prawym dolnym rogu licznik czasu, żebyście wiedzieli, ile czasu mi zajęła ta jedna, jedyna, wredna misja. Jak ja tej misji nie cierpię i te misje ze słupkami są jedynym powodem, dla którego nigdy, przenigdy nie będę próbował zdobyć wszystkich osiągnięć w tej grze. Bo po prostu szkoda nerwów. Nie chce mi się. Nie, nie będę z tym walczył, męczył się i w ogóle nie cierpię tego trybu, no. Trzeba przejeżdżać obok tych słupków. Najlepiej jak najbliżej, dlatego że im bliżej jesteśmy, tym więcej punktów dostaniemy. Najlepiej driftować, dlatego że wtedy dostajemy dodatkowe punkty i najlepiej po czerwonej stronie, dlatego że wtedy zwiększa nam się mnożnik. A jeśli stukniemy w słupek, to dostajemy zero punktów. Nic. Zatrzymujemy się, zwalniamy i to jest bardzo ciężko, żeby tak blisko samego słupka, jednocześnie driftując, po prawej stronie, czasami to jest dosyć niewygodne, i musimy zdobyć srebrny medal, żeby zdobyć chociaż jedną gwiazdkę. Teraz przyspieszę wam te wszystkie moje próby. Zobaczycie, jak długo się męczyłem, żeby przejść po raz pierwszy tą misję, żeby zdobyć ten srebrny medal, tą jedną gwiazdkę, żeby gra się odczepiła i pozwoliła mi przejść dalej, kontynuując grę. Bardzo często albo stukałem w słupek, a szczególnie często mi się zdarzało, że przejeżdżałem trochę zbyt daleko, przez co dostawałem może dziesięć punktów zamiast maksymalnych pięćdziesięciu. No, pięćdziesiąt to już trochę nierealistyczne, czterdzieści parę można dostać. I nawet pomimo tego, że wydawało mi się, że wychodzi praktycznie idealnie, to jednak i tak brakowało mi paru punktów, dlatego że na przykład mnożnik mi zniknął nieco zbyt wolno, albo walnąłem w słupek. O właśnie, walnięcie w słupek jeszcze resetuje mnożnik, więc stuknięcie słupka od razu oznacza, że należy pauzować i restartować, bo tego wtedy nie przejdziemy. Teraz przestałem przyspieszać, dlatego że to jest próba, kiedy w końcu mi się udało. W końcu, nareszcie. Jak ja nie cierpię tego poziomu. I jak już mówiłem, te poziomy ze słupkiem, bo jest ich naprawdę wiele, przy czym to jest jedyny obowiązkowy, można zdobyć jedną gwiazdkę lub dwie, jedną to trzeba w tej misji akurat konkretnie na srebrny medal. Natomiast trzeba niesamowitej ilości punktów do tego, żeby zdobyć obie gwiazdki, no po prostu tragedia. I przez to nie będę starał się zdobyć wszystkich osiągnięć. Nie, nawet szkoda nerwów. Naprawdę. Kiedy to przechodziłem, to ja już powoli Powoli odchodziłem od zmysłów. Już tak byłem jednocześnie znudzony i wkurzony. Najgorsza była właśnie ta nuda, bo jak coś jest trudne i mam wrażenie, że jest to cały czas realizowalne, no to jeszcze jest ok. Natomiast tutaj widzicie, mi wychodzi no niemal idealnie, no tylko na samym końcu stuknąłem tyłem, ale to i tak by nie wystarczyło na więcej gwiazdek. To był jak dla mnie niemal idealny przejazd. No właśnie, pod końcówkę tam lekko nie wyszło, ale jak wiele mi brakowało do dwóch gwiazdek, do maksimum. Nie cierpię tej misji!
The telemetrics I intercepted must be part of your research and development.
Of course, one cannot create something without information, and I have gathered much information from your races.
Have you?
Indeed, the energies generated from your teamwork are astonishingly powerful and key to the creation of my ultimate energy engine.
Well, that's good to know.
Eggman już coś kombinuje. <laughs> Do zobaczenia w następnej części.